A tutaj niestety taki dziwny trochę unboxing, ale co mamy? Viper 1, takie petardy. One mają F3 9,8 gramatury na 20 sztuk. To jakieś nie są super. Black Widow, takie o. Też petardy tanie bardzo. F3. Produkcja 2025 już. O. Ale nie widzę niestety tutaj gramatury. Może tutaj gdzieś pisze. 2014, co? Dobra, nie wiem, niestety nie widać. Zamówiłem oto takie piraty, 100 sztuk. Jednostrzałowe, bo były też trzystrzałowe, ale ja już tam nie chciałem ich. Dumbum Pirat. Też nawet duże opakowanie. Nie wiem, dlaczego takie duże. Klasa F2. Coś w tym stylu jak Explosive 2, Explosive 1. One mają 0 chyba 20 na sztukę. Petardy Nitrox. Oczywiście muszą być, bo one nawet są mocne, a one są na F2. 20 sztuk też. Dumbum Mini. Takiego od Klacka. Mają 0,2 na petardy 24 sztuki. M40 karabinki 2. Explosive 3. Też 20 sztuk takich zwykłych, no, na F3 są. I petardy R i C1 od Pyromaxa. Niestety gratisów żadnych nie dostałem, a jest to paczka za 75 zł, ale była to paka z odpalaj.pl. Polecam sklep, bardzo fajne, tanie ceny i szybka dostawa, bo w 2 dni. Siema!